Dzień dobry, mam tu swoje śniadanko i przychodzę do Was z dość ważnym tematem, bo chciałabym z Wami omówić pewną kwestię, ale też pokażę Wam moje piękne jedzonko. Spring rolls. Powiem Wam szczerze, że musiałam coś zjeść, zanim zaczęłam ten odcinek. <coughs> Ostatnio mam dość sporo rozkmin dotyczących tego, że powinnam jakby założyć fundację, ale o tym, i to jest w ogóle chyba temat na następny odcinek. Widzę, że mam strasznie <laughs> suche usta. Ale ostatnio czytając tą książkę stwierdziłam, że pragnę wręcz mieć coś swojego związanego z zaburzeniami odżywiania i uaktywniłam pisanie swojej powieści, trochę retrospekcyjnej. O tym też ja dużo opowiadałam na swoich social mediach, jak to u mnie wygląda, jeśli chodzi o kwestię pisania powieści, ale chciałam oficjalnie powiedzieć, że wróciłam i prawdopodobnie w 2024-2025 książka będzie mieć publikację. Ale tak jak mówię, to jest temat w ogóle na odrębny odcinek i w dzisiejszym chciałabym poruszyć dosyć ważny dla mnie temat, bo ostatnio bardzo dużo osób do mnie pisze. Nie wiem, czy to jest mania tego, że zaraz będzie lato i trzeba będzie odsłaniać, trzeba będzie w sumie. Będzie ciepło i po prostu te ciała będą troszeczkę bardziej odsłaniane, że tak powiem, i ludzie, wiadomo, weszli sobie na redukcję. Dużo kobiet weszło na redukcję w takim strachu, że okej, zaraz trzeba będzie ubrać bikini. Sama jadę na wakacje i powiem Wam szczerze, że ja osobiście też układam sobie redukcję, że tak powiem, pod to, żeby jednak na tych wakacjach wyglądać, czuć się inaczej, czuć się komfortowo sama ze sobą, bo jednak jak jestem na masie, to jest mi troszeczkę <laughs> ciężej, nie? Bo człowiek jest jednak gdzieś tam przejedzony i o wiele ciężej po prostu się czuje, nie? Na co dzień, jeśli chodzi o funkcjonowanie. Ale kwestią tego, że gdzieś tam właśnie, no powiedzmy sobie, te redukcje się zaczynają i ten taki ferwor, swoją drogą tatuaż mi się <laughs> goi, jeszcze mam tego second skina, którego dzisiaj ściągam. Wracając, ludzie wchodzą na redukcję, ale powiedzmy sobie szczerze, na redukcji zdarzy się, że powinie Ci się noga i zdarzy się naprawdę, że przejesz swoje kalorie. Jednak co jeśli przejesz je o 1000 albo 1500? Co w ogóle robić, kiedy jesteś na redukcji i przekroczysz kalorie? Wiem, że u każdego liczba jest inna, każdy inaczej reaguje. Kieruję ten odcinek głównie gdzieś tam do osób powiązanych z zaburzoną relacją z jedzeniem, body dysmorfią czy zaburzeniami odżywiania, więc myślę, że to będzie dosyć ciekawy materiał dla Was. Zapraszam na obejrzenie. I też zanim zacznę jeszcze opowiadać o tym wszystkim, zapraszam Was na moje social media. Linki będziecie mieć w opisie tego filmiku, a tutaj są ikonki, czy też można powiedzieć zrzuty ekranu, gdzie mnie znajdziecie. A więc no ogólnie sprawy są ciekawe, kiedy macie zaburzenia odżywiania, bo tutaj oczywiście skłania się Jedna bardzo ważna rzecz. Powiedzmy sobie i wyjaśnijmy sobie, czym jest redukcja, bo też nie każdy rozumie ten termin. I tak spotkałam się z tym jako dietetyk, kiedy ktoś przyszedł do mnie się odchudzać i zaczęłam używać słowa redukcja, więc mówiąc o słowie redukcja, będę miała na myśli gdzieś tam proces odchudzania. I kiedy dochodzi tak naprawdę do procesu odchudzania, zrzucania tkanki tłuszczowej, nie? Bo niekoniecznie chodzi nam o tkankę mięśniową, chyba że ktoś koniecznie po prostu chce zbić wagę, bo takie przypadki też są. Aczkolwiek tutaj bym się radziła zastanowić, czy warto na pewno i czy to już nie podchodzi gdzieś tam pod zaburzenia odżywiania. Ale mianowicie, w kwestii gubienia tkanki tłuszczowej sprawa jest taka, że po prostu potrzebujecie jeść mniej w stosunku ile przepalacie. Wtedy wytwarza się deficyt energetyczny, który, to właśnie ten deficyt energetyczny powoduje ubytek masy tłuszczowej naszego ciała, ale też wody, mięśni, czy też zgromadzonych minerałów. Pamiętajcie, że nie chudniecie tylko i wyłącznie z tkanki tłuszczowej, nawet jak gubicie 1 kg. Okej, to jest tkanka tłuszczowa, ale na przykład minimalny procent wody też z Was schodzi, żeby mieć to gdzieś tam z tyłu głowy. I w momencie, w którym gdzieś tam powiedzmy sobie, zaczynamy tą przygodę z odchudzaniem, to na samym początku, zanim jeszcze wypracujemy sobie tak naprawdę system nawyków, który spowoduje to, że będziemy chudnąć sukcesywnie, mamy na początku coś takiego jak jebnięcie, po prostu. I to jest ta doza motywacji, która nam towarzyszy, jeśli chodzi o cały proces odchudzania i rzecz mówiąc to gdzieś tam ubierając to zdanie, to ta motywacja jest i ona jest zajebista, bo ona jest na samym początku takim kopniakiem w dupę, daje Ci taki motor napędowy po to, że jak widzisz, że jest 1 kilogram mniej, wow, to co zrobiłam to w sumie nie było takie trudne. Ale powiedzmy sobie o tych doświadczeniach, które jakby robimy, żeby schudnąć, bo bardzo często gdzieś tam jak gubimy te pierwsze kilogramy, ta dieta jest okropnie restrykcyjna, tak Wam powiem, że ta euforia i to szczęście jednak wiąże się z pewnego rodzaju poświęceniem. I z czym my wiążemy w ogóle odchudzanie? Upraszczając to poświęcenie. Nie? To nie jest tak, że jakby dostajemy coś za nic, musimy na to zapracować. A przez rytm zachowań, przez który jakby zostaliśmy wychowani w dzieciństwie, nie? Że musisz pracować 8 godzin dziennie, żeby dostać taką wypłatę, musisz na przykład ciężko pracować, ciężko się uczyć, żeby dostać dobrą ocenę, musisz posprzątać pokój, żeby, nie wiem, móc wyjść na imprezę do koleżanek. To jest system nagród i kar. I my względem takiej psychologicznej zależności zaczęliśmy się tego uczyć i zaczęliśmy to też wprowadzać w życie. Zresztą bardzo często się słyszy coś takiego, że okej, jak schudnę, to wtedy sobie pozwolę.
Ale na co sobie pozwolić? Jakby na życie? Na to, żeby zjeść tego Snickersa? Okej, wiem, że taki proces zachodzi i wiem, że taki proces jest szalenie motywacyjny. Bo najpierw, żeby coś dostać, musisz na to zapracować. I to jest fajne, bo to ma swój schemat. Ale biorąc to logicznie, wszystko gdzieś tak na punkt myśleniowy, czy to ma głębszy sens w stosunku do następnych relacji z jedzeniem? Bo powiedzmy sobie, na diecie redukcyjnej nie jesteś do końca życia, nie możesz chudnąć do końca życia, chyba że na tym Ci właśnie zależy, jeśli chodzi o to, ale to, tak jak mówię, doprowadza do następnego szeregu chorób, które może mieć swoje powiązanie zdrowotne. Jakby konsekwencja, no też konsekwencją samą w sobie jest zaburzenie odżywiania, ale no powiedzmy też ubytek kostny, czy też długotrwałe redukcje po prostu prowadzą troszkę do spustoszenia i to w psychice, i też jakby w takim ogólnym stosunku naszego ciała, nie? Że po prostu nie zaleca się długotrwałych redukcji. I właśnie, wracając jeszcze do tematu, kiedy jesteśmy na tej redukcji i włącza nam się system motywacyjny, to to jest fajne, bo to napędza nasze efekty. Jakby wiecie, można schudnąć 10 kilo, ale po tych 10 kilogramach jest kolejne jebnięcie. Zanik motywacji. I tej motywacji już nie ma. Jeżeli nie masz wypracowanych efektów, to jakby... Nie efektów. Jeśli nie masz wypracowanych nawyków, to dalsza motywacja nie działa. Dalszych nawyków nie ma. Stajesz w miejscu, w którym pierdolisz, za przeproszeniem, nie? I efekty idą, kolokwialnie mówiąc, pizdę. My w ogóle dobierając gdzieś tam współczynnik aktywności, czy to jak jesteśmy zaangażowani w ten proces odchudzania, nie widzimy różnych pobocznych. Przykładowo taka ciekawostka, kiedy macie menstruację, czyli macie okres, tracicie w skali dnia od 150 do 250 nawet kalorii, bo jakby krew też jest, że tak powiem, wytworem energetycznym. Dobrze to powiedziałam? Nie mam pojęcia, ale jeżeli oddajecie krew, to też musicie mieć świadomość, że na przykład przetraciliście około 2000, nawet do 4000 kalorii. Dlatego też bardzo często po pobraniu krwi chce się jeść i zaleca się zjeść troszeczkę więcej, bo ten ubytek kaloryczny jest energetyczny. Bo też czym są kalorie? Kalorie są energią. I co się dzieje automatycznie, kiedy my postanowimy sobie, że wyrównamy te kalorie? Bo na przykład, no jebło, zjadłam całą czekoladę, której nie miałam w planach zjeść i mam 500 kalorii na plusie. W takim momencie w Twojej głowie tworzy się schemat, w którym Ty musisz nadgonić coś. Bo przecież już osiągnęłaś efekty i przez jedną czekoladę, nie wiem, 24 kostki, mój cały proces odchudzania, który ja prowadziłam przez 3-4 miesiące, pójdzie w pizdę. <laughs> Za przeproszeniem, nie? Pójdzie, no po prostu się walić, jeśli chodzi o to. I dlaczego to nie działa? W sensie, dlaczego to nie ma przełożenia na życie codzienne? Żebyś miała świadomość, żebyś miał świadomość w sumie, że jeden przepalony kilogram albo jeden nabyty kilogram to 7000 kalorii. W porównaniu do 7000, jakbyś miał stracić w sumie 7000 zł, a 500 zł, To powiedzmy sobie, za czym byś bardziej płakał. Jeżeli nie działa kaloria, to zawsze mówię, że działa perspektywa pieniądza, bo pieniądze zawsze są dla nas motywujące. To jest w sumie smutne, ale z drugiej strony bardzo łatwe do urealnienia. I powiedzmy sobie, że mniej oczywiście byś płakał za kwotą 500 zł, jeśli chodzi o to. Dlatego przemyśl sobie, czy warto jest myśleć o tym, że w porównaniu do tych 7000 kalorii rzeczywiście przytyjesz. Rzeczywiście zobaczysz, że na przykład cyferka na wadze dygnęła. Bo moim zdaniem nie, bo to nawet nie będzie 100 gram, które Ty ewentualnie możesz przybrać. A na pewno nie zobaczysz tego po jednym dniu. Bo tak jak mówię, możesz się trochę więcej poruszać, możesz troszkę bardziej spanikować, już termika ciała troszkę się podniesie, już będziesz potrzebować więcej kalorii. Może być w którejś fazie cyklu, gdzie organizm też wytworzy troszkę więcej ciepła. Możesz zjeść wcześniej zimniejszy posiłek, przez co też organizm będzie potrzebował troszeczkę więcej energii po to, żeby ten posiłek ogrzać w żołądku. Nie mając pojęcia o kilku podstawowych czynnikach, które gdzieś tam są elementami takiej, można powiedzieć, dietoterapii albo są dietozależne, to w naszej głowie jest sieczka. Podejście zero-jedynkowe każe nam od razu ograniczyć kalorie i dostajemy pierdolce tak zwanego. I co ja w takim wypadku zalecam zrobić moim dziewczynom? Przede wszystkim, żeby się psychicznie nie zajeżdżać, bo to oczywiście inaczej współgra, jak macie zaburzenia odżywiania. Jak macie zaburzenia odżywiania, to za każdym razem mówię, lecicie do mnie na konsultację, ogarniamy to wszystko od podszewki. Ale ogólnie rzecz biorąc, ja nigdy przenigdy nie zalecam obcinać następnego dnia kalorii. Bo to Wam, tak jak mówiłam już wcześniej, jakby systematyzuję ten system jakby nagród i kar. To mówi się o tym, że jak dzisiaj było źle, to muszę to sobie odpracować. A tak naprawdę wcale nie musisz, bo tak jak powiedziałam wcześniej, jest system pewnego rodzaju zależności, na który Ty nie masz wpływu i w skali miesiąca, w skali tych 31 dni, bo powiedzmy sobie, dzisiaj nie jest Twój ostatni dzień życia. Ty prawdopodobnie jeszcze przeżyjesz kilkanaście, kilkadziesiąt lat. I to jest tak, że w perspektywie tego miesiąca Ty nawet nie zauważysz tej zjedzonej czekolady. Uwierz mi, to działa. To nie jest tak, że jakby to są dane z dupy. Ja wiem, że w Twojej głowie może kreować się naprawdę 1000 różnych myśli. Jeżeli masz je nieprzepracowane, to w szczególności będą Ci wadzić. Ale żebyś miała po prostu, żebyś miała, bo też mężczyźni chorują na zaburzenia odżywiania, żeby była z tyłu głowy twojej, żeby była z tyłu Twojej głowy taka świadomość, że jakby to nie jest tak, że jeden dzień zależy od tych dni, które przepracowałaś, albo tych dni, które chcesz przepracować, nie? To wszystko dzieje się w głowie i ten stan odrealnienia, albo też desocjalizacji, derealizacji, jestem kiepska w terminach, skutkuje tym, że po prostu tracąc tą motywację, nie mając tej świadomości, czy wypracowanego spokoju mentalnego dotyczącego Twojego odchudzania, Twojego procesu odchudzania, że Ty wiesz dokładnie, co się stanie etap po etapie, nawet jak zrobię mały błąd, Jeżeli nie masz takiej świadomości, nie daje Ci to spokoju. I bardzo często ludzie rzucają redukcję. I powiedzmy sobie, co masz zrobić, kiedy na przykład taki moment był wieczorem i następnego dnia budzisz się rano, albo w ogóle jest nowy dzień i tak naprawdę nie wiesz, jak jeść, a powiedzmy sobie cały czas pilnujesz tych kalorii. Tak naprawdę bardzo często, tak jak mówię, zalecam wejście na swoje takie tak zwane zero redukcyjne, czyli na tą wartość, na której jesteś na redukcji. Kompletnie sobie tego jakby nie refunduj tym, że teraz będziesz na jeszcze większym deficycie, bo do czego doprowadzi Cię większy deficyt niż jakby jest Ci wskazany. Złość, drażliwość, uczucie głodu przede wszystkim, które powoduje te dwa poprzednie, będzie skutkować to, że jakby Ty prędzej czy później rzucisz tą dietę. Albo będzie to powodować to, że będziesz miała tak zwane ssanie w żołądku i może dojść ewentualnie do przez to ssanie, nie? Do ataków wilczego głodu albo do napadów, jeśli chodzi o to. Potem może dojść do kolejnych zaburzeń odżywiania, których Ci oczywiście nie życzę, bo to jest straszny kocioł, z którego ciężko jest się wygramolić. Że tak powiem, to jest jak zagotowany barszcz, on już potem traci kolor, nie? Także trzeba uważać na to i po prostu nie wdepnąć w to takim, no po prostu w gnój nie wdepnąć, jeśli chodzi o to wszystko i być ostrożnym. Tak jak mówię, powinno Cię przesmierzać taka myśl o tym wszystkim, że jakby to jest być może ciężka decyzja do podjęcia, ale w dalszej perspektywie czasu przyniesie Ci bardzo dużo owoców, nie? A na przykład decyzje, które są pochopne, powiedzmy, które dają Ci chwilowe szczęście, na przykład napady na jedzenie, nie? Które dają chwilowe szczęście, jutro sprawią, że poczujesz się troszeczkę jak gówno. Nie? Także pomyślmy sobie o tym w takim rodzaju, że te trudne decyzje kształtują nasz jutrzejszy dzień jako taki, że my się rano obudzimy i będziemy czuli, podjęłam dla siebie dobrą decyzję. I tak właśnie jest z przeczekaniem tego momentu, kiedy się objesz, żeby ograniczyć następnie kalorie. To jest złe. Pamiętaj, że to będzie nieść za sobą różnego rodzaju skutki. Jeżeli teraz przeczekasz ten gorszy moment, zaakceptujesz go, zaakceptujesz błędy, wyciągniesz z nich lekcje, to jutrzejszy dzień będzie lepszy i Ty się obudzisz z taką myślą, okej, zrobiłam dla siebie dobrze. Też bardzo fajnym pytaniem zadanym samemu sobie będzie, czy zrobiłeś to pod wpływem emocji, czy po prostu coś Ci smakowało. Bo oczywiście, jeżeli coś Ci smakowało, to nie powinnaś mieć absolutnie wobec tego wyrzutów sumienia. Jeśli było to związane z napadem, musisz wyciągnąć z tego wnioski. Kolejna sprawa, czy dodaję sobie tak naprawdę dodatkowe cardio, aktywność fizyczną, czy patrzę na to, żeby cokolwiek przepalić? Nie. A być może będzie to odrobinie bardziej też łagodzące Twoje takie, nie wiem, zawirowania psychiczne, to będzie okej, że jakby będziesz mieć aktywność fizyczną. Ale czy robiłabym dodatkowe cardio specjalnie? Nie. Tak jak mówię, nie musisz robić czegoś dodatkowo, żeby automatycznie teraz przepalić to wszystko, żeby nie zawieruszyć swoich efektów, bo finalnie, tak jak mówię, doprowadzi Cię do Do tej samej mety. Drogi jakby będą różne, bo mogłaś się trzymać w 100% swojego planu, możesz też nie trzymać się w 100% swojego planu, mieć pewnego rodzaju zawirowania, jeśli chodzi o dietę, ale summa summarum, czy o te 2 dni w przód, czy o te 2 dni wstecz, staniesz na tym miejscu, do którego dążysz. Staniesz na tej mecie, nie? Czyli czy warto jakby, że tak powiem, rozwalać cały dzień wokół tego, żeby przepalić dodatkowe 500 kalorii? Nie, osobiście nie robiłabym żadnych dodatkowych ćwiczeń, też z kwestii psychicznej, nie? Że to jest po prostu system kolejnych nagród i kar, które w przyszłości może skutkować tym, że a okej, widzisz, że przepaliłaś sobie 500 kalorii, to możesz zjeść 500 kalorii, nie? I to już jedzenie zaczniesz traktować tak, że musisz na nie znowu zapracować. Też właśnie tak jak mówię, jeżeli dowiecie się albo też przemyślicie sobie, że jednak to była wasza reakcja na stres, powiedzmy ogólny, czy na jakieś spięcie, które było wywołane poprzednimi dniami, czy na jakąś atmosferę w domu, czy na jakiś taki stan wasz, że macie ataki paniki, czy po prostu nerwowo idziecie w słodkie, bo nie wiem, coś tam się zdarza, albo z kolei było to spowodowane jakimś szczęśliwym momentem w waszym życiu i też jesteście tacy nieuważni, jeśli chodzi o kulturę jedzenia. Być może trzeba będzie się jej nauczyć, ale przemyślcie sobie te rzeczy, wyciągnijcie z nich wnioski. Jeżeli to są sprawy niezwiązane z jedzeniem, to musicie sobie poradzić jednak nie ruszając jedzenia, że tak powiem. Przecież rozwiązaniem problemu nie będzie nigdy jedzenie, a bardziej poradzenie sobie z emocjami. I tutaj albo konsultacje, że tak powiem, z dietetykiem czy z psychodietetykiem bardzo Wam pomogą, bo ukształtują pewnego rodzaju taki wizerunek tego, że ja być może moje emocje niepotrzebnie kieruję w to jedzenie. Być może jest sposób, w którym nawet jeśli chodzi o to uzależnienie kierowania emocji w jedzenie, bo to jest swego rodzaju uzależnienie i żebyście mieli tą zarąbistą świadomość, że zaburzenia odżywiania są bardzo uzależnieniowe, ale być może jakby ten ktoś, kto ma pole doświadczenia, da mi pewnego rodzaju rady, jak sobie z tym poradzić. I przede wszystkim nie panikujmy, bo tak jak mówiłam, wróćmy na swoje stare tory. Pamiętajmy o tym, że każdemu zdarzają się błędy, każdemu może się powinąć noga na redukcji i przede wszystkim to nie jest tak, że musimy coś nadganiać, na coś znowu zapracować, bo my ciągle jesteśmy w tym procesie. Nie rezygnujemy z niego tylko i wyłącznie dlatego, że gdzieś tam z tyłu naszej głowy zawiedliśmy siebie samych, kogoś, ktoś zaraz coś zauważy, ktoś zaraz coś powie. Jeżeli nawet ktoś by coś powiedział, jeżeli nawet popełniłabyś błąd, to pamiętaj, że te błędy możesz popełniać, bo jesteś człowiekiem, uczysz się i masz do tego prawo. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za ten odcinek. Liczę, że widzimy się w następnym. Wysyłam masę uścisków i buziaczków. Ale jeżeli byście byli ciekawi, to książka wygląda tak z tyłu, tak z przodu. Możecie sobie tutaj autora, że tak powiem, wyczaić.
Czy ryje banie? Nie ryje bani, ale bardziej możecie sobie poczytać o niej, o różnych przypadkach, ewentualnie porównać samych siebie z danym przypadkiem w książce. Ciekawe wnioski, ciekawe przekminy i przede wszystkim historię ludzi, nie? Fajnie, że to jest na ramach reportażu. Dobra, żegnam się z Wami, odsyłam na Instagrama, trzymajcie się cieplutko. Ale najważniejsze, o czym nie powiedziałam, to też w takich wypadkach powinniśmy starać się być dla siebie przyjaciółmi. Bo też co tak naprawdę zrobicie, kiedy komuś z Waszego otoczenia zdarzy się jakaś krzywda? Zwykle nie krzyczymy na niego, czy nie wytykamy mu błędów, tylko staramy się pokazać, że na przykład jest sytuacja bez wyjścia, albo właśnie, że z tej złej sytuacji on może znaleźć jakieś wyjście, może wyciągnąć jakieś wnioski, lekcje dla siebie. W tym momencie, zamiast być dla siebie najgorszym wrogiem, postarajcie się być dla siebie najlepszym przyjacielem. Wziąć samych siebie do pokoju, przemyśleć sprawy, co się zadziało, ewentualnie zapisać w notatniku na telefonie, czy też na kartce papieru swoje przemyślenia i zobaczyć, czym to było spowodowane, bo jeżeli było spowodowane jakiegoś rodzaju złością, zapiszmy to. Zobaczmy na podstawie też doświadczeń i takiego zapisywania, kalkulowania zdarzeń, jak często zdarza nam się zjeść więcej, czy to sytuacje stresowe, ewentualnie jak to sytuacje stresowe, jak mogę im zaradzić.